Zbigniew Ziobro, zaczniemy od tej fotografii, którą Państwo chyba zaraz zobaczą. Fotografuje się z Viktorem Orbanem, premierem Węgier, i Orban staje w jego obronie przed aresztowaniem. Co Panie na to?
Mocny komentarz. Państwa mafijne wspierają się. Jestem przekonana o tym, że państwem mafijnym był PiS, znaczy było państwo polskie niestety zarządzane przez PiS przez 8 lat. I jestem przekonana o tym, że państwem mafijnym jest państwo węgierskie. Zresztą napisano o to już całkiem spory kawał literatury publicystycznej. Co to jest państwo mafijne? To jest takie państwo, w którym instytucje są zawłaszczane przez tych trzymających władzę. Państwo mafijne to jest takie państwo, gdzie przenikają się struktury przestępcze i struktury polityczne. Państwo mafijne zawłaszcza zawsze media, bo musi mieć media pod swoją własną kontrolą. Państwo mafijne to jest korupcja systemowa, która jest na każdym kroku i jest jakby wpleciona w proces. Teraz mamy tę sytuację z CPK, gdzie ja sobie zadaję pytanie, czy PiS to jest taka partia, która podejmuje jakichkolwiek inwestycji tylko i wyłącznie po to, żeby jakąś łapówkę przyjąć przy tej okazji. Państwo mafijne to jest zarządzanie przez strach i przez lojalność, przez marchewkę i kij, nie zarządzanie po prostu przez transparentne procedury. Państwo mafijne wreszcie to jest państwo, w którym nie ma prawa, tylko jest, nie ma praworządności, tylko jest ośrodek decyzyjny gdzieś na górze, gdzieś w jakimś miejscu, który tym wszystkim zarządza.
I takie właśnie według pani było państwo PiSu, tak, za czasów PiSu, a jest państwo, takie są Węgry za czasów Orbana, tak?
To było państwo mafijne. Tak, tak, taka jest moja opinia. Taka jest moja opinia.
A według Ziobry, jeżeli dobrze rozumiem jego wpisy oraz wpisy Orbana w mediach społecznościowych, według nich tak jest właśnie państwo Tuska.
Oni celowo odwracają różnego rodzaju pojęcia i wtedy, kiedy nasz dzisiejszy rząd, co do którego jestem przecież krytyczna, wiele razy o tym mówię, ale my próbujemy odwracać te złe rzeczy, które PiS wprowadził do Polski. Natomiast oni próbują to przedstawiać jako lustrzane odbicie swoich własnych działań.
Posłanka Rosa, to samo pytanie, ja tylko dorzucę trochę szczegółów.
Tu nie ma symetrii.
Orban napisał, że przyjazny Brukseli polski rząd chce aresztować byłego ministra sprawiedliwości. To wszystko w sercu Europy, pisze ze zgrozą i wykrzyknikami Viktor Orban. Natomiast Zbigniew Ziobro pisze, że węgierskim przyjaciołom pokazaliśmy, czym naprawdę jest rząd Tuska. Łamie prawo i konstytucję. Pisze tutaj o przejmowaniu mediów i sądów. Pisze o swoim nieplanowanym wcześniej spotkaniu z premierem Orbanem. Rozmawialiśmy, pogratulowałem mu obrony suwerenności i tożsamości Węgier. Zapewniłem, że władza Tuska zmierza ku końcowi i że Polska znów będzie suwerennym państwem. Monika Rosa.
Przyjazny Putinowi Viktor Orban przyjmuje z przyjemnością pokłony ze strony polityków byłego rządu Prawa i Sprawiedliwości, którzy w jego bezpiecznych ramionach poszukują wsparcia w momencie, w którym prawo i sprawiedliwość, te prawdziwe, dosięga ich w Polsce, bo nie ma świętych krów i każdy, kto łamie prawo, każdy, kto przywłaszcza i sprzeniewierza pieniądze publiczne, tego czeka sprawiedliwość. I o ironio, PiS, jego członkowie, którzy na ustach mieli antyrosyjskość, którzy tak szabelką władają, nagle chowają się za plecami jednego z najbardziej prorosyjskich polityków, prezydentów, przywódców państw Unii Europejskiej, którego działania blokują także działania Unii Europejskiej wobec Rosji, Putina, która brutalnie napadła na Ukrainę.
Pani poseł, w tych sprawach prokuratorskich chodzi oczywiście o Fundusz Sprawiedliwości, którego wydatkowanie, jeżeli chodzi o cele tego wydatkowania, minister Ziobro zmienił je rozporządzeniem.
Natomiast chociaż
Teraz tą sprawą zajęła się prokuratura i ta sprawa dotyczy także Dariusza Mateckiego. To jest związany z Ziobrą poseł, który już był tymczasowo aresztowany. On wyszedł wtedy za kaucją. Wcześniej sam demonstracyjnie nakładał sobie w Sejmie kajdanki.
I słusznie.
No ale zdjął. <laughs> Ale zdjął. Otóż on został teraz formalnie już oskarżony o ustawianie, na co przyznać miliony, miliony złotych z Funduszu Sprawiedliwości oraz o fikcyjną pracę dla lasów państwowych przykrywaną według prokuratury fikcyjnymi dowodami pracy. Matecki twierdzi, że jest politycznie prześladowany. Obaj z Ziobrą tak samo się bronią.
Pan Dariusz Matecki, poseł Prawa i Sprawiedliwości, usłyszał, czy usłyszy popełnienie 6 przestępstw z Funduszu Sprawiedliwości, 16,5 miliona złotych. Jest to element bardzo szerokiego śledztwa dotyczącego Funduszu Sprawiedliwości, który zamiast pomagać ofiarom przestępstw, na przykład dzieciom doznającym przemocy domowej, pomagał politykom Solidarnej Polski niegdyś zdobywać poparcie w wyborach, ale także tworzyć sobie jakieś strony internetowe. A pan Matecki do tego jeszcze fikcyjnie zatrudnił się w Lasach Państwowych i miał przywłaszczyć sobie pieniądze na kwotę 450 tysięcy złotych. Ja wiem, że te postępowania trwają dość długo, one trwają już 2 lata, natomiast one pokazują, jak rzeczywiście to, co mówiła pani posłanka Mucha, jak działało państwo mafijne, jak politycy PiS-u, politycy Solidarnej Polski chcieli się po prostu na nim uwłaszczyć, a niszcząc praworządność, chcieli...
Pani poseł, częścią, pewnie dodatkową częścią tego właśnie obrazka, tego samego obrazka jest kwestia CPK i tej afery CPK i kwestia tej działki. Jeśli można, to ponieważ panie obie są z koalicji, a znamy też punkt widzenia PiSu, ja dorzucę jeszcze punkt widzenia Konfederacji, taki trochę symetrystyczny. Konfederacja ma pretensje do PiSu o tamten przekręt z działką, ale do rządu, że rzekomo przez 1,5 roku ten przekręt krył, skoro nie reagował. Poseł Rosa jeszcze raz.
No cóż, Konfederacja, kiedy chcemy realnie głosować wnioski o uchylenie immunitetu, kiedy oskarżamy posłów Prawa i Sprawiedliwości, nie my, ale prokuratorzy niezależni od nas, no to zawsze trzyma się tak po środku. Po prostu taki ma strategię działania, taką ma taktykę działania, żeby nigdy nikomu nie przyznać racji. Natomiast kiedy dzieje się zło, musi dokonać się sprawiedliwość. I albo jest się po stronie zła, albo jest się po stronie dobra. W tym wypadku mamy fakty czarno na białym. Za rządów PiSu, na końcówce tych rządów, także podczas już tych ostatnich 2 tygodni tego prowizorycznego rządu, dokonała się sprzedaż działki, która została zatwierdzona przez osoby z rządu Prawa i Sprawiedliwości i pracowników wskazanych przez Prawo i Sprawiedliwość. Koniec tematu. Jakby to jest fakt. Nie da się mu zaprzeczyć, nie da się tutaj szukać szarości. To, że w CPK postępowanie dotyczące tej działki trwało jakiś czas,
Pani poseł, ale czy nie jest jakby nowym w takim razie tematem, odpryskiem tego starego tematu to, że KOWR, że rząd, że agencja rządowa i rząd tak późno, ten nowy rząd tak późno się w tej sprawie zorientowali, że to teraz dopiero wypłynęło?
ja bym oczywiście bardzo chciała, żeby wszystkie postępowania trwały krócej, sprawniej, szybciej. Natomiast po to, żeby przygotować porządny akt oskarżenia, po to, żeby zawiadomić prokuraturę, potrzebne są dowody. W CPK zrobiono audyt bardzo szeroki, wyłoniono również kancelarię prawną, która badała te kwestie, po to, aby w lipcu złożyć między innymi ten wniosek dotyczący właśnie tej konkretnej działki. Takie rzeczy niestety trwają. Ja też bym chciała, i to słyszę niejednokrotnie na ulicach od naszych wyborców, czemu tak długo? Otóż niestety temu tak długo, aby sprawiedliwość stała się, była faktem, a nie była tylko pobieżnie domagającą się wendetą.
Ponownie poseł Mucha, ja tylko dodam, że przedstawiciele PSL z kolei mówią, że skoro takie rzeczy działy się z tą działką, a także z działkami pana Obajtka, a potem przekazanymi jego synowi w pobliżu budowanej, to w takim razie trzeba sprawdzić w KOWR-ze, czyli w tej agencji rolniczej, wszystkie sprawy w ostatnim czasie, czy tam coś nie zalega.
To był model działania. Tak. Tak, tak. Znaczy to był model działania. To był model powtarzany w wielu, wielu prawdopodobnie, no nie wiem czy przestępstwach, ale wiele na to wskazuje. Natomiast ja nie mam takiego poczucia, tu nie ma oczywiście żadnej symetrii, żeby było jasne, bo Konfederacja próbuje budować fałszywą symetrię i tu nie ma symetrii. Natomiast ja nie mam takiego poczucia, że dzisiaj mam pełną wiedzę na temat tego, co nasz rząd zrobił i w jaki sposób się zachował i że to wszystko było w porządku. Poseł Mirosław Suchoń z Polski 2050 zwołał Komisję Infrastruktury po to, żeby każde wątpliwości zostały rozwiane, żeby zadać wszystkie pytania, na które my dzisiaj nie mamy odpowiedzi. Ja nie będę ferowała na pewno żadnych wyroków, bo mam zbyt małą wiedzę, bo my pewnie wiemy dzisiaj, nie wiem, 5% tego, co powinniśmy wiedzieć, albo nawet jeszcze mniej. Natomiast to musi zostać wyjaśnione.
Ale jeśli chętnie wróciłabym jeszcze na sekundę do tego poprzedniego wątku, bo pani posłanka Monika Rosa mówiła o tej antyrosyjskości PiSu, więc chciałabym powiedzieć, że to jest tak, że wszystkie te rządy autorytarne albo zbliżające się do autorytaryzmu, one naśladują rosyjski model, bo ich de facto celem jest zbudowanie swojej własnej oligarchii po to, żeby żerować na państwie polskim.
Tak?
I to wszystko, co się działo, chociażby jeśli chodzi o pana Mateckiego, chociażby o kwestię CPK i prawdopodobnie jakichś łapówek. To jest żerowanie na państwie polskim po to, żeby samemu się bogacić. I my naprawdę musimy zdawać sobie sprawę z tego, że jeśli PiS nawet mówi, jak strasznie nienawidzi Rosji, to on proponuje to, żeby w Polsce ten sam model powielić.